Moja historia zaczęła się w małej miejscowości w Strzyżowie, tam na Podkarpaciu, 8 tysięcy mieszkańców. Zacząłem od biznesu, nigdy nie pracowałem na etacie, więc zawsze próbowałem.
Ani jednego dnia, dopytam.
Tak, pracowałem. Pracowałem, a <laughs> umysł milionera.
A, tu się mam.
Pewnie kojarzysz, było takie modne, modne szkolenie.
<laughs> Kojarz, tak.
I to szkolenie w sumie to bardzo mocno wywróciło mój światopogląd. Jednak wywodząc się z małej miejscowości, te ograniczenia były dość duże. No i to była bardzo duża lekcja. To był pierwszy projekt deweloperski, który zrealizowaliśmy, który bardzo dużo kosztował pod względem nauki, bo niestety, ale nie zarobiliśmy na tym, a też sporo dołożyliśmy tego biznesu, około pół miliona złotych, nie?
Dzień dobry drodzy widzowie w kolejnym wywiadzie w Akademii Nieruchomości, a dzisiaj naszym gościem jest Robert Szymański, który jest inwestorem na rynku warszawskim w nieruchomości i działa szeroko od mieszkań na wynajem aż po deweloperkę i kilka innych pomysłów, które też będziesz realizował, dopiero co o nich mówiłeś.
Dzisiaj pewnie tak. Dzisiaj dokładnie trochę się z Wami podzielę, co tak naprawdę robię na tym rynku nieruchomości.
Robercie, jak to się w ogóle zaczęło, że zacząłeś się interesować nieruchomościami, bo wiem, że historia jest całkiem ciekawa i wydaje mi się, opowiesz naszym widzom kilka takich fajnych smaczków, jak robić deweloperkę i jednocześnie żyć w takiej harmonii, można powiedzieć, bo z tego co wiem, to po prostu tak fajnie delegujesz te tematy i tak masz to wszystko fajnie poukładane, że jednak nie jesteś typowym deweloperem, inwestorem, który nie ma czasu na nic, tylko cały czas jest urobiony po łokcie w tej swojej inwestycji jednej, drugiej czy kolejnej z rzędu.
Tak. Tak, coś w tym jest. Doba ma 24 godziny. Trzeba to podzielić na czas dla rodziny, trzeba mieć pasję. Wiadomo, ten biznes może być też pasją, ale jest tyle wspaniałych miejsc na świecie, które też warto odwiedzić, więc tak sobie pomyślałem kiedyś, że jednak nie tylko człowiek pracą żyje, trzeba nauczyć się, bo oczywiście wszystkiego można się nauczyć, delegować te wszystkie obowiązki, ale robić też fajne projekty, dawać ogromną wartość, no bo tak naprawdę tylko dzięki temu można realizować cokolwiek w życiu, fajnymi projektami dawać po prostu nimi wartość. Ale od czego w ogóle tak naprawdę się zaczęło, bo no ja już mam prawie 40 lat, a ten biznes nieruchomościowy zacząłem w wieku jakieś 4 lata temu, tak powiedzmy, że w skrócie mówiąc, ale wcześniej zupełnie nie zajmowałem się nieruchomościami. Moja historia zaczęła się w małej miejscowości w Strzyżowie, tam na Podkarpaciu, 8 tysięcy mieszkańców. Zacząłem od biznesu, nigdy nie pracowałem na etacie, więc zawsze próbowałem.
Ani jednego dnia, dopytam.
Tak, pracowałem. Pracowałem, <laughs> pracowałem, ale to było jeszcze, wiesz co, przed w ogóle, przed jakby wejściem na ten rynek pracy taki w wieku dorosłym.
A, tu cię mam.
Mając 17 lat pojechałem do Włoch z dziewczyną i wtedy w Neapolu pracowałem jako pizza ragazzo. Rozwoziłem pizzę na takiej różowej damce po centrum Delizionare w Neapolu. I w ogóle, o, fajnie, że mi o tym przypomniałeś, bo dosłownie za 2 tygodnie jedziemy na wycieczkę z moją rodziną, jedziemy właśnie samochodem tam w te okolice Neapolu, Amalfi, Positano, właśnie pozwiedzać sobie te wszystkie miejsca, w których byłem w 2004 roku właśnie jako młody chłopak. No i to była moja praca na etacie i to był taki początek, w sumie był taki sygnał wtedy, że no jednak to nie jest coś, co sprawia mi radość w życiu, a wiele momentów miałem takich w życiu, że jednak zatrzymywałem się i zadawałem sobie pytania, czy to jest to, co będę chciał robić do końca życia. I to były takie momenty, gdzie te odpowiedzi przychodziły bardzo szybko. I wtedy też przyszła ta odpowiedź, bo to jednak nie znałem języka, obcy kraj, no było ciężko tak naprawdę. Fajnie, fajni ludzie, pozytywni, jak to we Włoszech, ale nie do końca jakby ten format mi odpowiadał. I wróciłem do Polski, wtedy jeszcze miałem jeden rok technikum. I po tym roku w technikum stwierdziłem, że spróbuję sił. Akurat zaraziłem się tą przedsiębiorczością u swoich rodziców. Oni prowadzili jakieś małe biznesiki, mama gdzieś tam handel obwoźny, ale też zawsze na własną rękę, tata później sklep, prawda, prowadził. Także to mi się bardziej podobało, żeby jednak, prawda, być może samozatrudnionym, ale mieć wpływ jakby większy trochę na te swoje finanse, bo im więcej pracujemy, tym mamy więcej pieniędzy. Jakby to było wtedy takie moje myślenie. Więc otworzyłem taki swój mały pierwszy sklepik z telefonami, naprawiałem telefony, serwis, akcesoria i tak spędziłem kilka lat, 8 lat w tym swoim sklepie. No ale przyszedł ten moment, kiedy zacząłem właśnie zadawać sobie pytanie, czy to jest miejsce, w którym chcę być do końca życia, czy powiedzmy nawet 10 lat do przodu, to już nie wybiegajmy do końca życia, ale 10 lat do przodu. No i chciałem się rozwijać dalej, więc później agencja reklamy, produkcja reklamy, produkowaliśmy billboardy na całą Polskę, drukarnia wielkoformatowa, też wiele lat w tej branży. I przyszedł taki moment w 2013 roku, kiedy trafiłem na takie szkolenie Harva Ekera, Umysł milionera. Pewnie kojarzysz, było takie modne szkolenie.
Kojarzę, tak.
I to szkolenie w sumie to bardzo mocno wywróciło mój światopogląd. Jednak wywodząc się z małej miejscowości, Te ograniczenia były dość duże, mentalne, związane z przekonaniami do pieniędzy. To gdzieś tam te pieniądze zawsze były takim tematem tabu. I to jest 10 lat tak naprawdę od tego czasu, więc ja jakby z tą swoją euforią <laughs> wtedy wszedłem na rynek, jakby myślałem, że wszystko jest możliwe. To był taki etap, gdzie faktycznie dużo próbowałem. No i to był też taki moment, kiedy zbankrutowałem. I przyznaję się do tego i to było bardzo bolesne. I to się w sumie wtedy połączyło z moim przyjazdem do Warszawy. To był trudny bardzo moment. To był 2000
Czyli rozumiem, że jeszcze prowadziłeś poprzednie biznesy związane z reklamą, a
i zamykałem je. Tak, musiałem wszystko wyprzedać, wszystkie maszyny, wszystko co miałem, musiałem wyprzedać, wszystkie samochody swoje. Miałem taki piękny samochód zabytkowy. No, <clears throat> wszystko musiałem wyprzedać, żeby się po prostu utrzymać, bo moja partnerka w ciąży z dzieckiem, my się przeprowadzamy do Warszawy. 10 tysięcy w portfelu. Rzeczywistość nas przerosła. Przyjechaliśmy do takiej kawalerki 18-metrowej, gdzie po prostu jak się puściło wodę z kranu, to kopała. To było na Żoliborzu. Także no, było naprawdę, naprawdę ciężko. Ale napędzany jakby tą pozytywną swoją myślą, że jak człowiek bardzo chce, to potrafi, to może to zrobić, może osiągnąć ten sukces. Jeszcze nie wiedziałem dokładnie, jak go osiągnąć. No ale nie poddawałem się. Wstawałem rano, brałem te czółnie, szedłem na spotkanie, jedno, drugie, wtedy jakieś tam inne biznesy próbowałem robić, ale zawsze z tyłu głowy myślałem o tych nieruchomościach. Wtedy pamiętam, przeczytałem pierwszą książkę Wojtka Orzechowskiego o flipach <laughs> i ona mnie tak bardzo urzekła i tak w sumie sobie zacząłem myśleć, mówię, kurczę, jakie pieniądze, mówię, skąd ja takie pieniądze, te flipy wezmę w ogóle, wiesz, no, na kredyty i wiesz, ja żadnego zatrudnienia nie mam nic, po prostu jadę gdzieś na oparach, nie? Jakieś tam, wiesz, ostatnie tak naprawdę pieniądze wydawaliśmy. I wtedy się akurat tak złożyło, i to było fenomenalne akurat, jak już gdzieś te pieniądze faktycznie kończyły. Moi rodzice, także za to im bardzo dziękuję, sprzedali wtedy dom i ten dom, po prostu część z tych pieniędzy z tego domu przeznaczyli mi, to było tam około 100 tysięcy złotych. No i że ja zawsze szedłem na grubo, można tak powiedzieć, więc od razu odpaliłem spółkę akcyjną. <laughs> Od razu akcyjną <laughs> oczywiście.
akcyjną.
No bo jakby miałem wizję jakby tego biznesu, jakby wiesz, miałem tam, wtedy akurat chciałem zrobić hotel kapsułowy w Warszawie. I w sumie dobrze, że go nie zrobiłem, bo by pandemia go poskładała w 3 sekundy. I tak akurat los wtedy chciał, że zamiast tych, prawda, kapsułowych pokoi zacząłem robić mikrokawalerki. Pojechałem na szkolenie, jedno, drugie, wtedy akurat były takie dobre dość szkolenia i tam było wszystko przedstawione na temat właśnie robienia mikrokawalerek i ogólnie inwestowania w nieruchomości. Pewnie teraz też jest sporo, ale jakoś już raczej tak towarzysko w tym uczestniczę. No i chłonąłem wtedy tą wiedzę, wiesz, w 100% po prostu byłem, wiesz, w pierwszym rzędzie, byłem zainteresowany. Miałem te 100 tysięcy, z czego Jeszcze z tego musiało, wiesz, być na życie, no ale ta kasa znowu zaczęła, wiesz, topnieć. Tam mnie trochę, wiesz, przewieźli inwestorzy, bo to jakby pomysł był generalnie taki, żeby zrobić spółkę akcyjną, żeby pozyskać akcjonariuszy na ten mój pomysł. No ale to nie do końca to, wiesz, było tak, jak sobie tam człowiek zakładał, nie? Jednak tego doświadczenia z tymi dużymi liczbami nie było. Pewnie jakieś moje jeszcze przekonania to mnie gdzieś tam, wiesz, ograniczało wewnętrznie. No i finalnie, wiesz co, to się udało tak, że pozyskałem kapitał z rynku. Trafiłem na takiego jednego gościa, który mi pomógł pozyskać kapitał. Wyemitowaliśmy obligacje korporacyjne. Pozyskałem tam około 1,5 miliona, no i zaczął się tak naprawdę ten biznes kręcić na obrocie tymi nieruchomościami. No i tak on generalnie trwa do dzisiaj, więc jeśli chodzi o te mieszkania, prawda, jeśli chodzi o mikrokawalerki, bo tym też się zajmuję, tutaj pracuję z inwestorami, ale jakby naturalnym takim rozwojem tego biznesu, no, według mnie była deweloperka, nie? Żeby ten po prostu rozszerzyć tą swoją działalność i mając, wiesz, te ambicje takie, że jednak człowiek chce coś osiągnąć więcej, no to idźmy w grube tematy. No i natrafił się, no zdecydowanie tak, no i natrafił się temat, wiesz co, zakupu działki z pozwoleniem na budowę.
Łatwiej skalowalne niż pojedyncze mieszkanie po prostu.
No i kupiliśmy właśnie z tym wspólnikiem na spółkę taką działkę w Markach. No i to była bardzo duża lekcja. To był pierwszy projekt deweloperski, który zrealizowaliśmy, który bardzo dużo kosztował pod względem nauki, bo niestety, ale nie zarobiliśmy na tym, a też sporo dołożyliśmy tego biznesu, około 0,5 miliona złotych, nie? Tam było wiele problemów. Zbyt też, wiesz co, moje duże zaufanie co do ludzi. Wiesz, nie miałem doświadczenia absolutnie, jeśli chodzi o deweloperkę. To nie jest, wiesz, to nie jest robienie flipa, nie?
No nie.
To trochę inaczej wszystko działa.
Ale tak z ciekawości, kto najbardziej cię, mówiąc kolokwialnie, przewiózł?
Trafiliśmy na pandemię.
Czy ekipa, czy generalnego wykonawcę miałeś, czy gospodarczo robiłeś?
Wiesz co? Nie, nie, nie. Wiesz co, tam akurat było tak, że mój wspólnik, on w moich oczach, bo tak się też markował, już był deweloperem, już miał coś wybudowane, już miał swój zespół ludzi, którzy się po prostu na tym znali. Tak mówił, jakby tak to markował i ja w to zaufałem, jakby no po prostu poszedłem w ciemno, skoro robimy razem biznes, no to dzielimy swoje tutaj role, prawda, ja robię jedno, oni robią drugie, ja zajmuję się sprzedażą, co robię dzisiaj, wiesz, ja dzisiaj nie zajmuję się sprawami technicznymi, tylko mam to wydelegowane, bo mnie to absolutnie nie obchodzi, to nie jest w ogóle moja dziedzina, ja się zajmuję sprzedażą, marketingiem, ja tworzę produkty, ja czuję, co ludzie potrzebują jako produkt tam, gdzie chcą mieszkać, ale ja nie wiem, jak to wybudować, nie? To nie jest moja bajka i nawet nie chcę się tego uczyć, bo znam mnóstwo ludzi, którzy po prostu żyją tym na co dzień i oni to lubią robić.
I tam myślałem, że będzie tak samo, no ale niestety było trochę inaczej, więc trafiliśmy na pandemię, trafiliśmy na wzrost kosztów materiałów, to też był duży czynnik, inwestycja była niedoszacowana, więc to też, wiesz, to nie jest tak, że w 100% wiesz, to była ich wina tylko i wyłącznie. Rynek też trochę pomógł w tym wszystkim, ale brakło kontroli, brakło wiedzy na pewno w tego typu inwestycjach. No i teraz trzeba to wszystko gdzieś tam naprawiać, poprawiać i tak dalej, ale jest okej, jakby w sensie ludzie mieszkają, są zadowoleni, te poprawki, które trzeba robić, to się po prostu robi. Ale nie rozgrzebuję przeszłości, wiesz, nie siedzę i wiesz, i się nie zamartwiam gdzieś tam po drodze, że te pieniądze poszły, bo ten czas po prostu dzisiaj angażuję w to, żeby budować kolejną wartość, żeby znajdować kolejne tematy, żeby dawać ludziom miejsce, gdzie chcą mieszkać. Wiesz, dzisiaj ja zajmuję się sprzedażą, bo to lubię, tak? Ale docelowo pewnie też wydeleguję ten dział z mojej firmy, sprzedaż typowo. I jak się spotykam, wiesz co, z klientami, to wiesz co, dla mnie, wiesz co, pierwsze zdanie to jest takie, że jeśli będą się decydować na to mieszkanie, to pierwsza rzecz to ja chcę, żeby oni tutaj mieszkali, żeby to było ich miejsce, żeby po prostu czuli tą energię. I powiem Ci, że naprawdę jest tak, że ci ludzie, którzy dzisiaj kupili te segmenty od nas, tego osiedla, faktycznie, powiem szczerze, że naprawdę świetni ludzie, stać ich na te domy i chcą tam mieszkać i są naprawdę za to wdzięczni, nie? Także no, doświadczenie na pewno dużo kosztowało. Nie rozgrzebuję tej przeszłości, bo jest to dla mnie lekcja, która dużo kosztowała. No i dzisiaj tworzę ten biznes w taki sposób, staram się, wiesz co, naprawdę robić go na luzie. To, co mówiłem, zatrudniam ludzi, którzy po prostu się na pewnych rzeczach znają, lubią to robić, a ja ten czas próbuję wykorzystać na to, żeby znajdować, wiesz, kolejne tematy, żeby dawać, wiesz, kolejne wartości. No i myślę, że mi się to całkiem fajnie udaje.
Zaraz jeszcze wrócimy do oddelegowywania, bo to też ciekawy case, że potrafisz mieć czas i jednocześnie prowadzić inwestycje deweloperskie, bo u nas jest trochę etos takiej pracy, że wszyscy muszą być zarobieni, jak nie pracujesz po 14 godzin dziennie jako przedsiębiorca, to co z ciebie za przedsiębiorca?
Mhm.
Gdzie nie uważam, że do końca tak powinno być. Chociaż sam trochę tkwię w takim marazmie, chociaż ja to lubię po prostu, więc rozwijamy kilka projektów różnych równolegle, natomiast nie marudzę za bardzo na to. Natomiast wróciłbym bardzo chętnie do tego, co mówiłeś, jaką wyboistą drogę miałeś, bo żyjemy w czasach, gdzie rządzi Instagram, social media, gdzie wszyscy pokazują, że są piękni, zabawni, szczęśliwi, weseli i bardzo wiele osób, szczególnie młodych, ulega temu złudzeniu, bo to jest złudzenie, że życie nie jest piękne i usłane różami, tylko życie jest ciężkie. Życie ciężko, mówiąc brutalnie, kopnie cię w tyłek. Życie da ci popalić i właśnie chyba na tym polega życie, żeby Jak dostaniesz któregoś kopa z rzędu, to żeby jednak wstać i dalej próbować, no bo gdybyś się nie podniósł po pierwszym bankructwie, w ogóle fajnie, że o tym mówisz, a nie tylko success story, wspaniale, wszystko mi się udawało, no to gdybyś nie wstał po tym pierwszym bankructwie, no to pewnie byś teraz siedział na jakimś etacie, nie ujmując oczywiście żadnym etatom i byś zarabiał średnią krajową albo ewentualnie trochę więcej. Więc bardzo fajnie, że w ten sposób to opowiadasz, a nie tylko od tych superlatyw, gdzie wszystko wspaniale, zawsze mi się wszystko udawało.
W superlatywach.
No ale wracając właśnie do tego tematu, który powiedziałeś, oddelegowywanie. Jak to się stało, że ułożyłeś tak fajnie zespół, że w zasadzie, tak jak mówisz, niewiele co zajmujesz się tymi inwestycjami? To nie są małe inwestycje, no, kilkanaście jednostek, często kilkadziesiąt, tak?
Tak. Wiesz co, to jest, nie mogę powiedzieć, że to jest trudne, bo wiesz co, mam naprawdę bardzo dużo w życiu szczęścia. I to jest takie szczęście, które jest, wiesz co, związane z tym, że ja po prostu wierzę w to szczęście. Jak ktoś często mówi, że ja mam w życiu pecha, to po prostu tego pecha ma. Ja zawsze uważam na co mówię. Zważam na słowa, które wypowiadam i bardzo mam, wiesz co, taki klarowny umysł, jeśli chodzi o swoje myśli. I myślę, że to wszystko powoduje, że często, jeśli szukam kogoś do zespołu, to on przychodzi od razu pierwszy. <laughs> I to jest naprawdę niesamowite. I to jest ta siła, myślę, że to jest ta siła przyciągania też, ale to jest, wiesz, to związane generalnie właśnie z takim sposobem myślenia, uważam, nie? I to też, co wspomniałeś, że wiesz, życie jest ciężkie i potrafi przeczołgać. Uważam, że tak, osoby, które tego potrzebują. Że <clears throat> to jest w danym momencie każdemu potrzebne po to, żeby się czegoś nauczył, żeby wiesz, nabrał pokory do życia, żeby się cofnął trochę, wiesz, wstecz i zaczął się zastanawiać, okej, dobra, co ta lekcja mi tak naprawdę dała, co mi pokazała i w jaki sposób dzisiaj będę pracował, działał, jak dzisiaj będę dawał tą wartość na rynek, żeby ten świat po prostu był lepszy. Po prostu, wiesz, to uważam, że wszystko jest po coś w naszym życiu. I tak, wiesz, co udało mi się fajnie poprzez jakby zmianę też tego swojego sposobu myślenia. Ja dużo medytuję. Mam taki swój w ogóle rytuał. Jeszcze nawiążę też do tego, bo to jest, uważam, ważne. To jest tak naprawdę taka cała kwintesencja, wiesz co, mojego tego całego dnia i to, w jaki sposób, wiesz, to ja działam. Wstaję sobie 5:30, mam swoje 40 minut na medytację, mam taką medytację prowadzoną Wima Hofa, oddechy, takie sesje są, może sobie też to w internecie wszystko znaleźć. Wszystko generalnie jakby jest w internecie.
Później mam taką medytację z afirmacjami i to w ogóle też jest mega, bo to jakby nastraja twój umysł na piękne rzeczy, na to, co się może, wiesz, wydarzyć. Wiesz, nie zaczynam dnia od negatywnych informacji, od wiadomości, bo te negatywne rzeczy zaczynają się gdzieś tam później kotłować i cię przytłaczać przez cały dzień. Tylko zaczynam od pozytywnych rzeczy, od afirmacji, jak ten dzień będzie wyglądał. No i w taki sposób zacząłem budować biznes od kilku lat. Ja się cały czas tego uczę, bo tego się można po prostu nauczyć. To jest pewnego rodzaju sposób myślenia. I ci ludzie przychodzą, i ci ludzie są uczciwi, i widzą, że ja jestem uczciwy. I widzę, że jakby gramy do jednej bramki, jakby każdy wie, co ma robić. Określamy w ogóle, wiesz, swoje role w tym biznesie. No i tak to się po prostu gdzieś tam składa. Ostatnio właśnie też rekrutowałem project managera do prowadzenia remontów, bo robił to mój wspólnik, który ma, uważam, dużo większy potencjał, bo nie zna się, on nie jest z branży budowlanej, wiesz, a generalnie myślę, że ludzie, którzy powinni się, jak się zajmują konkretnymi rzeczami, to powinni być z danej branży, powinni to lubić robić. Lubić robić. Ja nie zauważyłem, wiesz, w nim, że on, wiesz, że sprawia mu to radość, a bardziej były, wiesz, to tarcia, więc stwierdziliśmy, że trzeba to uwolnić, jakby trzeba uwolnić ten kierunek, szukamy project managera. I wiesz co, pierwsze ogłoszenie, nawet nie wiem gdzie dokładnie, gdzieś dodałem ogłoszenie, pierwszy gość, pierwszy telefon, dzisiaj podpisałem umowę, nie? Naprawdę, super, widzę, wiesz, już dałem kilka tematów takich na sprawdzenie, naprawdę idzie mu to świetnie, złapaliśmy flow, no i zobaczymy, co dalej, ale wierzę, że będzie naprawdę dobrze, nie? I tak generalnie jest z wszystkimi tematami, które gdzieś tam, za które się biorę. Moja intencja jest taka, żeby, wiesz, jakby wizualizuję sobie, jak to ma wyglądać, jak ci ludzie, którzy tam przychodzą, wiesz, do tych domów, jak są zadowoleni, szczęśliwi, że oni chcą tam mieszkać i generalnie jakby ta energia, ten sposób myślenia powoduje, że to życie jest po prostu dużo łatwiejsze i te sytuacje, które się dzieją, one się po prostu dzieją pozytywnie, nie? Może to brzmieć trochę dziwnie, ale powiem Ci szczerze, że po prostu tak to u mnie działa.
Słuchaj, tak naprawdę nieważne jaka jest ścieżka, ważne, żeby do mety dojść, tak?
<laughs> Dokładnie, wiesz, no może być trudno, może być po grudzie, wiesz, mogą być problemy, a może być tak naprawdę, wiesz, fajnie, przyjemnie i każdy może być zadowolony i mogą być fajne z tego pieniądze.
O to chodzi. I tego sobie życzmy i życzmy naszym widzom, żebyśmy po prostu mieli pieniądze. I szczęście, i szczęście.
Jasne, ale kasa też jakby, wiesz, nie jest, uważam, najważniejsza w tym wszystkim. Ona jest, wiesz, jest ważna, jest istotna, ale nie powinna być celem samym w sobie. Wiesz co, ja na przykład w firmie w ogóle nie robię przelewów u nas, nie? To robi moja partnerka, ona się tym zajmuje, ale to po prostu robi to tak mechanicznie, że wiesz, jest faktura, płaci. Jakby generalnie jeśli chodzi o te aspekty, to To ja w ogóle się jakby, wiesz, nie lubię w to angażować. Jakby ja liczę na grubych liczbach, jak mi się to, wiesz, wszystko opłaca, ale jakby cała reszta to nie jest tak, że wiesz, realizuję projekt i ja wiem, ile muszę na nim zarobić, nie? Ale powiedzmy, że sprawdzam kosztorys, ale nie liczę, nie wydaję tych pieniędzy w momencie, kiedy ta inwestycja jest, i wiesz, jakby to nie w tym kierunku, nie? One nie są celem samym sobie. Dla mnie celem samym sobie dzisiaj, po tylu latach gdzieś tam pracy na rynku, jest po prostu dawanie wartości. Bo jak ludzie będą zadowoleni, to pieniądze tak czy tak będą. Co by się nie działo, to i tak ta kasa po prostu przyjdzie.
Dokładnie tak. Tym bardziej, że bardzo fajne widziałem, bardzo fajne zdanie oczywiście w internecie, w czeluściach internetu. Dam ci $1 miliard, ale jutro nie otworzysz oczu. Zdecydowałbyś się?
No wiadomo, że nie.
Nikt by się nie zdecydował.
Nie, jasne.
Dlatego trzeba czasem się zatrzymać i zastanowić, czy jednak te wartości, które mamy, nie są trochę odwrotnie niż powinny być.
Tak.
Dobra. Bardzo Ci dziękuję, Robercie, za naprawdę ciekawy wywiad i myślę, że jeżeli będą jakieś pytania, to chętnie odpowiem w komentarzach.
Dzięki piękne. Tak jest, zapraszam. Dzięki bardzo.
Dobra. Dziękujemy. Trzymajcie się. Cześć.